Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie mapę El Halluf, bo to ona była najbardziej lajkowana pod poprzednim filmem. Bardzo cieszy mnie odbiór przez was tej serii poradników. No i jeszcze na wstępie chciałem was zaprosić na mojego Twitcha. Po ostatnim streamie z wynikami konkursu udało się zdobyć towarzysza na Twitchu, także są tam już dostępne punkty kanału, gdzie za oglądanie możecie sobie odblokować fajne nagrody. Prowadziłem też fajne emotki, no i oczywiście dostępne są suby, bitsy i tak dalej. Streamy pojawiają się tam parę razy w tygodniu w okolicach 19 i 20, także polecam sobie zafollowować. A teraz już lecimy z omawianiem El Halluf. Wielkie dzięki, Daniel, za zostanie moim wspierającym. Słowem wstępu powiem wam, że jest to taka mapa głównie pod czołgi snajperskie. Po obu stronach mapy, słuchajcie, mamy takie właśnie pozycje fajne pod snajpienie. Zaznaczyłem wam to właśnie na ekranie. No i jeszcze chciałem dodać, że jest to mapa, gdzie jest pełno różnych scenariuszy, zarówno ofensywnych, jak i defensywnych. No a dzisiaj zaczniemy sobie, słuchajcie, od czołgów ciężkich. W przypadku ciężarów ich głównym miejscem walk jest lewy górny róg mapy. To właśnie tutaj najczęściej należy się kierować, czy to wieżowcami, czy to mobilnymi, czy też opancerzonymi czołgami ciężkimi. Zaraz do tego wrócę, ale jest jeszcze jedna alternatywna opcja. Jeżeli mamy naprawdę mobilne czołgi ciężkie, czyli na przykład radzieckie lub chińskie, to ciekawym zagraniem z bazy dolnej dla takich właśnie pojazdów będzie szybki tutaj dojazd na dół. W pierwszej fazie bitwy granie za tą skałką, później sukcesywnie podjechanie wyżej, a później nawet rush i oflankowanie przeciwnika, co zapewni naszej drużynie ogień krzyżowy na przeciwników znajdujących się w tym obszarze. Baza górna daje nam mniej więcej te same możliwości. Na początku również warto jest sobie pograć tutaj, później zraszować w to miejsce, a w późniejszej fazie bitwy podjechać nawet tutaj. Tutaj jest świetne miejsce na wieżę, nawet dla czołgów z małym opuszczaniem działa, bo wtedy będziemy w stanie już wyciągać przeciwników w plecy i bić maszyny znajdujące się w tym obszarze. To było takie zagranie typowo dla mobilnych, szybkich czołgów ciężkich. No a teraz wracamy już do głównego sektora przeznaczonego dla czołgów ciężkich każdego typu. Na początku zaznaczyłem taką opcję agresywną, przeznaczoną znowu dla szybkich czołgów ciężkich. Jest to w pierwsze tempo pojechanie na ten róg, tak samo z bazy dolnej. No i mamy tutaj super miejscówki na wieżę, dla bazy górnej do kontroli tego, a dla bazy dolnej do kontroli tego. Teraz przejdziemy sobie do czołgów takich bardziej opancerzonych, czołgów, które są troszkę wolniejsze. Idealną miejscówką dla takich właśnie pojazdów będzie ten narożnik dla bazy górnej i ten narożnik dla bazy dolnej. Tutaj można sobie fajnie grać na side scrapa, można się fajnie wymieniać, wychylać troszkę bardziej na pojazdy znajdujące się w tym miejscu. No i właśnie do tych pojazdów sobie przejdziemy, bo będą to czołgi z twardą wieżą i dobrym opuszczaniem działa. Dla takich właśnie maszyn preferuję następujące zagranie, czyli jedziemy sobie tak samo z bazy górnej, odbijamy w tym momencie w lewo i zajmujemy jedną z trzech pozycji. To miejsce jest takie najbardziej pospolite, jest to dość bezpieczna miejscówka. To miejsce jest również dość bezpieczne, mamy tutaj lepsze bicie na czołgi znajdujące się w tym miejscu, a jeżeli ktoś lubi bardziej agresywne zagrania, to warto zjechać sobie tutaj w dół i zagrać już w tym miejscu, żeby przycisnąć jakoś rywala. W przypadku bazy dolnej sytuacja jest analogiczna. Jedziemy tutaj, odbijamy tym razem w prawo, gramy na tej bezpiecznej pozycji, na tej drugiej bezpiecznej pozycji, dzięki czemu mamy bicie tutaj, lub gramy agresywnie, zjeżdżamy sobie w dół, podjeżdżamy pod tą górkę i gramy na wieżę już agresywnie. To by były wszystkie zagrania dla czołgów ciężkich, a teraz przechodzimy sobie do art. Jeżeli miałbym coś zasugerować arciarzom, to przede wszystkim będzie to na początku bezpieczna gra, praktycznie przy czerwonej linii. Dla bazy górnej będzie to ten narożnik, a dla bazy dolnej będzie to granie mniej więcej tutaj, bądź też tutaj. Pozycja w tym miejscu zapewnia nam lepsze bicie na czołgi znajdujące się tu, czy nawet na górce, jeżeli macie fajny kąt pocisku. No a to miejsce zapewnia nam lepsze bicie na całą mapę. W późniejszej fazie bitwy warto przestawić się na przykład tutaj, czy pojechać nawet tu, czy nawet tu. Da nam to wtedy lepszy kąt na inne pojazdy, no i są to pozycje bezpieczne. Tak samo w przypadku bazy dolnej można grać na całym tym obszarze lub też podjechać sobie nawet w to miejsce, jeżeli ta flanka górna jest wygrana przez naszą drużynę. Właściwie kwestia art jest już rozwiązana, także myślę, że możemy sobie przejść do lightów. No i teraz tak, widzimy, że mapa jest tak skonstruowana, że ten centralny jej obszar jest tutaj królestwem dla właśnie czołgów lekkich. Znajduje się tutaj taka fajna górka, gdzie na spotkaniówce mamy bazę. Mamy tutaj miasteczko z domkami, które można rozwalać, no a przez cały środek mamy tutaj miejsca, gdzie są po prostu zarośla i fajnie można sobie tutaj lightem grać. Zaznaczyłem wam teraz na mapie najkrótsze, najlepsze drogi dojazdy do tych konkretnych miejscówek i powiem wam jeszcze, jakie możliwości one nam tutaj dają. No to tak, zajmując sobie tą górkę, baza górna może świecić to miejsce, może świecić również to miejsce, no i standardowo całą tą półeczkę z TDK-ami. Analogicznie po drugiej stronie głównie tutaj mamy pod kontrolą ten wyjazd, czy również ten przejazd, no i standardowo też również półkę z TDK-ami. Jeżdżenie po tych krzakach i spotowanie środka zapewnia nam kontrolę nad całą tą półką z bazy górnej, no i nad całą tą półką, czy nawet czasem tą półką z bazy dolnej. No i w trzeciej miejscówce jesteśmy bardziej narażeni tutaj na ostrzał przeciwnika, ale w zamian za to jesteśmy w stanie spotować tak samo tutaj ten obszar. No a baza czerwona ma wtedy tutaj pełną kontrolę nad spotem tego obszaru i również tego obszaru. Kwestię czołgów lekkich mamy rozwiązaną, więc teraz przechodzimy do średnich. Czołgi średnie mają tutaj oczywiście pełno pola do popisu. Wszystko jest zależne od tego, jaki to typ czołgu, no ale na początek zacznę sobie od takich bardzo mobilnych czołgów ciężkich i pozycje, które dają nam fajną kontrolę nad mapą. Bardzo dobrym zagraniem, szczególnie na przykład jakimś CS-em 63, może okazać się zajechanie do tego rogu i przyciskanie tutaj od samego początku czołgów przeciwnika, które będą dojeżdżały tutaj. Druga baza oferuje nam równie ciekawe zagranie. Jedziemy sobie w pierwsze tempo tutaj i zajmujemy ten narożnik, dzięki czemu zakładamy tutaj solidny ogień krzyżowy na czołgi grające w tym miejscu i to może nam dać znaczącą przewagę na mapie. Kolejnym fajnym zagraniem dla mobilnych medów będzie tak samo wjechanie tutaj w to miejsce, tak jak robiły to lighty, dzięki czemu przy fajnym zasięgu widzenia możemy jednocześnie spotować, a jeżeli mamy dobre DPM, no to wtedy przyciskamy przeciwnika i jesteśmy w stanie zrobić dobry wynik. Ostatnim takim agresywnym zagraniem dla medów będzie zjechanie w tę część mapy.
Od razu zaznaczyłem to dla obu baz. No i tak, pierwszą możliwością jest walka w tym miasteczku, drugą możliwością jest walka w tym obszarze, gdzie najczęściej jeżdżą tutaj czołgi średnie, co daje nam w późniejszej fazie możliwość objechania sobie tak samo przeciwnika, jak to było w przypadku czołgów ciężkich, oflankowania go i taką samą możliwość mamy po obu stronach mapy. No i kończąc już rozdział o czołgach średnich, to snajperskie średniaki z dobrymi działami mają do dyspozycji całe te zakreskowane obszary po obu stronach mapy. Zostały nam już tylko niszczyciele czołgów, więc standardowo podzieliłem je sobie na opancerzone i snajperskie niszczyciele czołgów. Obszar działań opancerzonych niszczycieli czołgów z mocnymi działami pokrywa się z tym miejscem dla czołgów ciężkich, tam najlepiej sprawdzą się ich potężne działa i dobry pancerz, no a te deki snajperskie najlepiej odnajdą się w całym tym zakreskowanym przeze mnie obszarze. Zaznaczyłem wam teraz tutaj przykładowe najlepsze miejsca właśnie dla snajperów, no i też powiem wam, że takimi kluczowymi miejscami pod obronę naszej bazy jest taki otwarty teren po obu stronach. Gdy flanka jest przegrana, wtedy czołgi tam jadą, są dla nas na open. Zaznaczyłem wam tutaj na rysunku takie drogi ataków drużyny przeciwnej. No i gdy na przykład zieloni atakują stąd, zjeżdżają z góry, czołgi stojące w tym miejscu mają na nie otwarte bicie. Tak samo gdy czołg pojawia się tu, czołg stąd ma na niego bicie. Gdy czołg pojawia się tutaj, również czołg stąd może go bić. No i standardowo czołgi z górki mają tutaj wgląd na całą bazę. Czołgi stąd kontrolują sobie to miejsce, a czołgi w tym miejscu mają otwartą widoczność na cały ten obszar. Po drugiej stronie tak samo, atak z tej strony jest kontrolowany przez czołgi znajdujące się tu, atak po tej stronie jest kontrolowany przez tych, czy tak samo wjazd już w te miejsca jest kontrolowany przez czołg znajdujący się tu, a taką podstawową pozycją pod obronę jest głównie ten narożnik, który daje nam pełno możliwości obrony bazy. Jest tam takie wzniesienie, można się tylko wychylić, strzelić, schować i daje to super efekty. Mapę El Halluf uważam za omówioną. Przedstawiłem wam tutaj najpopularniejsze scenariusze. Piszcie śmiało w komentarzach, jaką mapę mam omawiać jako kolejną, a jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak grać na mapie Lodowiec, zajrzyj do tego filmu.